Śmierć już się czaiła. Czułem jej oddech na plecach. Nagle zjawiła się ona. Zapadła cisza. To było piękne.
Wiedziałam, że znalazłam dom. Wychodzę za mąż.
To wasze wesele rozsierdzi bogów.
Jestem Thor! Wykąpię się we krwi olbrzymów!
Thor wymordował moją rodzinę jak bydło. Loki, pomóż mi go zabić.
Dobrze się składa, że poczułaś tę żądzę krwi. Zbierz wojowników.
Znajdź tych, których serca przepełnia piekło.
Pragnę już tylko zemsty. Proszę, żebyś pomogła mi ich pomścić.
Odleję się i ruszamy, dobra?
Ja powinienem ją zabić!
W tym miejscu czeka na ciebie już tylko śmierć.
Skoro tak, niech mnie zabierze.
Ale Bóg zabijający bogów to wciąż za mało. Gdyby śmiertelnik, to wstrząsnęłoby światem.
Żadni bogowie mi nie straszni!